Chodzi mi konkretnie, ile państwo daje nam w ramach subwencji, a ile my <clears throat> jako miasto musimy do tego dokładać. Ja mówię <clears throat> przepraszam, o całokształcie szkolnictwa, czyli pensje nauczycieli i tak dalej, i tak dalej. No bo ostatnio słyszałem wypowiedź pani minister, że oni dali nauczycielom już tyle, tak dużo, że teraz resztę to powinny dokładać miasta, tak? Samorządy.
Oni biorą tylko pod uwagę szkolne, biorą przedszkoli też.
W związku z tym no, mało mnie szlag nie trafił, ale to powiedzmy, no dlatego chciałem się dowiedzieć, tak? Ile jeszcze nam brakuje do tego, co nam państwo daje.
Ponad 9 milionów złotych wynosi subwencja oświatowa, która ostatnio, jak
Mhm.
Jest mała.
prezentowałem podczas przedstawiania zmian na ostatniej sesji, została jeszcze nam zmniejszona o bodajże 60 albo 80 tysięcy złotych.
Jeszcze została zmniejszona.
Jeszcze coś została zmniejszona, natomiast cała oświata z edukacyjną opieką wychowawczą to jest kwota około 21 milionów złotych, czyli to pokazuje, jaka jest rozbieżność między właściwymi potrzebami, tak, czyli tym, co przeznaczamy na oświatę, a tym, co daje nam państwo. Więc to, że państwo zapewnia środki na funkcjonowanie całej oświaty prowadzonej przez dany samorząd, w tym wypadku miasto Słupca, no to jest zwyczajne kłamstwo. I tak jak powtarzam przy okazji spotkań z nauczycielami, tak naprawdę dzisiaj o poziomie oświaty w danym mieście, w danej miejscowości nie decyduje rząd, tylko decyduje samorząd właśnie poprzez to, ile do subwencji dołoży, bo w tej, można powiedzieć, dokładce znajdują się między innymi środki na zajęcia dodatkowe, zajęcia pozalekcyjne, jest drugi język obcy, który
Dokładnie.
Indywidualna.
współfinansujemy w szkołach. Są wszystkie kwestie związane z koniecznością właśnie nauczania indywidualnego przez uczniów, czy wypełnianiu orzeczeń poradni psychologiczno-pedagogicznych. Tak, właśnie o tym miałem mówić. Są jeszcze klasy sportowe, które funkcjonują na specjalnych warunkach z, że tak powiem, dodatkowymi godzinami zajęć wychowania fizycznego.
Integracyjne.
No, kwestie właśnie oddziałów integracyjnych, gdzie też pewne kwestie i związane z tym koszty, jeśli chodzi o opiekę i wspomaganie określonych dzieci. Musimy to wszystko my zabezpieczyć w subwencji, znaczy w tych wydatkach na oświatę. W żaden sposób nie pokrywa tego Subwencja oświatowa, która tam różnymi wagami jest nam naliczana. Nie mówię tu w tym momencie o jak gdyby infrastrukturze, tak, czyli całej bazie oświatowej, całej infrastrukturze towarzyszącej typu boisko, typu nie wiem, pomoce dydaktyczne, tak, tablice interaktywne i tego typu.